Aloha, aloha, aloha. <laughs> Przekaz od najwyższego ja. Czym się różni Coinplex i Hellobit? <laughs> Ostatnio w Coinplexie około 50 tysięcy Polaków straciło swoje pieniądze i Coinplex był piramidą finansową. Teraz zobaczmy, <laughs> czym się różni Coinplex od Hellobita. No tak. Jeżeli chodzi o zyski, obie platformy oferowały procent składany, gdzie po miesiącu około zarabiało się 100% zysku. <laughs> Więc tu mamy to samo. Co dalej? System poleceń, system nagród, system zarabiania na dywidendach, na obrocie naszej drużyny. No tak. Tutaj również mamy to samo. Licencje, certyfikaty. Coinplex nie miał żadnych certyfikatów, licencji, żadnego nadzoru. Hellobit również nie ma. Obie za to firmy mają na przykład rejestrację MSB w FinCEN-ie na wirtualnym biurze, więc to je też ich łączy. Kolejny aspekt. Co tam jeszcze? Nieznani są właściciele w żadnej firmie. Nie wiadomo, gdzie mają siedzibę, oprócz tego wirtualnego biura, które oszuści wykorzystują do zarejestrowania właśnie działalności. Tylko że zarejestrowanie działalności to nie to samo co licencja. Ktoś musi nadzorować firmy, giełdy czy aplikacje, jeżeli powierzamy tam nasze środki. Jeżeli nikt nie nadzoruje, to potem, cóż, brak jest jakiegokolwiek bezpieczeństwa. Co jeszcze? Łączy albo różni? No, kryptowaluty to wiadomo, kryptowaluty to podstawa tego, żeby właśnie oszuści mogli zniknąć z pieniędzmi. Telegram, aplikacja, ponoć właśnie też stworzona na wschodnich właśnie ziemiach, <laughs> do której różne kraje, które ze względu na tą niewolność słowa na YouTubie nie mogę wymówić. Telegram to super aplikacja, gdzie wszystkie dane użytkowników trafiają do różnych ludzi ze wschodu. No tak, to też było to samo. Otwieranie biur również tak samo. Coinplex miał kilka biur. Hellobit, a raczej ten projekt tsq z Hellobitem, który współpracuje, też ma różne swoje biura. W Coinplexie właśnie też te biura były finansowane przez Coinplexa, tutaj w Hellobicie przez profesorka. Żadne biura nie są zarejestrowane, nie są widoczne w KRS-ie, nie są zarejestrowane jako działalności, więc to również to samo. Coinplex dużo rzeczy sponsorował, Hellobit tam mniej sponsoruje, chyba tam Widziałem raz turniej szachowy chyba. To też mówię zamiennie Hellobita tsq, bo tsq to jest projekt, który współpracuje tam z Hellobitem, będąc gdzieś tam rzeczowym. Co tam jeszcze? No tak, czyli system poleceń, nagród. Tak samo tutaj Coinplex oferował różne właśnie nagrody za polecenia, różne levele. W Coinplexie było 6 leveli, w Hellobit też jest 6. No tak, to również to samo. Co tam jeszcze? Certyfikaty. Co ma Hellobit, a czego nie miał Coinplex? Hellobit ma ostrzeżenia dwóch komisji nadzoru. Jedna CNMV w Hiszpanii, druga FMA w Nowozelandii. To tak. No cóż, obie właśnie firmy, czy jak to nie nazwać, oferują zarabianie pieniędzy za nic nie robienie, bez żadnej wiedzy, na przykład w porównaniu do jakiejś normalnej giełdy, gdzie potrzebna jest wiedza, żeby zarobić, więc tutaj nie trzeba żadnej wiedzy mieć, ani w Coinplexie, ani w Hellobicie. Cały czas, wow, jakie masło maślane. <laughs> Wszystko się rozchodzi o tą pracę w Coinplexie i Hellobicie na zapraszanie innych znajomych i to właśnie ludzie z Coinplexa i z Hellobita nazywają, że to jest ich praca, bo trzeba zapraszać, naganiać inne osoby. To jest tak. Co miał Hellobit, a co nie wiem jak jest, co miał Coinplex, a co nie wiem jakby jest w Hellobicie. No Coinplex miał kilka wersji z aplikacji, które niektóre z nich były zawirusowane. W Hellobicie nie wiem, nie chcę mi się nawet tego sprawdzać. No, prosta sprawa. To tutaj możemy ewentualnie się różnić, ale różnica jest tylko taka, że pewnie nikt dobrze nie sprawdził aplikacji w Hellobicie. No i cóż. <laughs> Cóż. To chyba tak na tyle. Co tam jeszcze się różni albo łączy? <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie. Aloha.